Nicole?
Cii, młody śpi.
Przepraszam. A gdzie reszta?
Poszli do kina. Chyba mają nas dosyć.
No tak. Ty mnie chyba też, co? Przepraszam bardzo.
Ja też.
Nicole. Świat się przecież nie zawalił. Jesteśmy młodzi. Zarobimy te pieniądze. Oddamy, co mamy oddać. Mamy możliwości. A ja od jutra będę po pracy woził ludzi. Autem, jak taksówką.
A to nie trzeba jakiegoś kursu?
No właśnie nie. Łapiński mi wszystko wyjaśnił. Wystarczy samochód i G P S. On tak wyciąga tysiąc złotych tygodniowo. To by, no, to wystarczyło, żeby mieszkanie wynająć.
Seriously? Ja.
Moglibyśmy
No.
porządnie się kłócić. No wiesz, porządnie się godzić.
Tylko nie myśl, że zamkniesz mnie w domu.
Ależ gdzież bym śmiał? Zgadzam się, na pół etatu.
Cały.
Pół.
Cały.
Pół?
Cały.
A, no dobra, będziemy negocjować.